Witajcie widzowie, to jest kolejny odcinek z testu budowania. W tamtym odcinku po prostu poprawiałem szyby, tu niszczyłem. I jak wrzucałem film z Minecraft Hardcore, to mówiłem, że 15 łapek ma być, żeby była kolejna część. A te łapki stoją. Więc proszę was widzowie, naprawdę, jeśli chcecie kolejne odcinki z Minecraft Hardcore, to naprawdę postarajcie się z tymi łapkami, bo ja nie mam komu nagrywać tak naprawdę teraz. No te suby, no. Ale te łapki stoją tak naprawdę. Dobra. Nie obchodzą mnie te durne nietoperze. I to jest kolejny odcinek z Minecraft test budowania. I chciałbym po prostu, żebym jak najszybciej, chciałbym jak najszybciej skończyć tą oto serię, bo naprawdę ma już chyba z 6 części i naprawdę później po odcinku zniszczę to, bo to naprawdę nieładnie wygląda. Tak, żeby takie coś zostawało. Spojrzeć błądki to. I chyba też później od razu sobie pójdę grać w Rocket League'a. Albo na ostatniej części. Ostatnia część to będą właśnie detale. Jestem nubem w parkurach. Dlatego nigdy nie nagrywam żadnych map parkour. A chciałbym. O.
Połowa gdzieś może sufitu. Połowa. Zostało z 20 bloków. Nie, 20 to może szerokości, ale... Nie, połowa, serio. Dwa okna? Dwa okna, no połowa. Połowa jak nic. I takim cudownym akcentem kończymy ten odcinek. Cześć!